W związku z przystąpieniem gminy Brzozów do współpracy z Izbą Gospodarczą Polska Izba Pracy z siedzibą w Krakowie dnia jedenastego lutego bieżącego roku w Urzędzie Miejskim w Brzozowie odbyła się konferencja dla lokalnych przedsiębiorców. Celem spotkania było pogłębienie dialogu pomiędzy władzami miasta a przedsiębiorcami oraz zapoznanie z możliwością przystąpienia do Polskiej Izby Pracy. Panel merytoryczny spotkania poprowadzili eksperci rynku pracy, którzy wskazali kompleksowe rozwiązania dotyczące elastycznych form zatrudnienia oraz nowoczesnych sposobów prowadzenia działalności gospodarczej. Burmistrz Brzozowa Józef Rzepka przywitał wszystkich przybyłych na spotkanie przedsiębiorców, przedstawicieli władz samorządowych i zaproszonych gości. W swoim przemówieniu przedstawił plany rozwoju gospodarczego naszej gminy i kroki, jakie podjął w tym kierunku.
Serdecznie wszystkich Państwa witam. Dziękuję raz jeszcze za przyjęcie zaproszenia. I
Panie burmistrzu, dzisiejsza konferencja jest takim efektem zaangażowania samorządu lokalnego w rozwój przedsiębiorczości w gminie Brzozów.
sytuację na rynku pracy mamy bardzo trudną w gminie Brzozów. W związku z tym już od ubiegłego roku prowadzimy różnego rodzaju działania, które mają poprawić stan zatrudnienia w gminie Brzozów. Tych działań jest już wiele, bo chociażby przygotowanie terenów inwestycyjnych pod, pod strefę ekonomiczną. Kolejny etap to współpraca z Krajową Izbą Pracy w Krakowie, gdzie w związku z tym dzisiejsza konferencja, która również ma pomóc, pozwolić tworzyć miejsca pracy, a przede wszystkim najważniejszym etapem tych naszych działań będzie uchwała Rady Miejskiej podjęta jeszcze końcem bieżącego miesiąca, dotycząca zwolnień, ulg i zwolnień dla tworzących nowe miejsca pracy.
Czyli bardzo zaawansowane są prace nad włączeniem terenów inwestycyjnych do podstrefy ekonomicznej mieleckiej.
Dysponujemy prawie dwudziestoma hektarami gruntów, które chcemy włączyć do podstrefy w ramach strefy ekonomicznej Mielec. Jeśli chodzi o przygotowania związane z dokumentacją, jesteśmy wprawdzie już na końcowym etapie tych przygotowań i myślę, że jeszcze w bieżącym roku podjęte zostaną decyzje na szczeblu wojewódzkim, jak również krajowym, mam na myśli tu ministerstwo, w zakresie włączenia tych terenów.
Już są pierwsze efekty nawiązania tej współpracy, prawda? Chociażby w postaci obniżenia stopy bezrobocia w naszej gminie.
Może drobnymi kroczkami, ale te drobne kroki również dają pozytywne efekty i w tym zakresie chcemy to kontynuować i działać dalej po to, aby pomagać naszym tym przede wszystkim małym przedsiębiorcom.
Spotkanie poprowadził doktor Wojciech Blecharczyk, dyrektor Polskiej Izby Pracy. Wygłosił również wykład na temat kompleksowych rozwiązań wspierających rynek pracy oraz rozwój lokalnej przedsiębiorczości.
Bardzo istotną rzeczą jest to, żeby dzisiaj funkcjonujący, rozwijający się przedsiębiorca z ambicjami miał sytuację stabilną. Ta sytuacja nigdy nie będzie określona do samego końca, ponieważ często zmieniające się przepisy prawne, wykładnia, rozporządzenia do tych aktów prawnych jest bardzo czaso, często pod górkę. To mówią izby gospodarcze właśnie, pokazują od Lewiatana poprzez naszą grupę kapitałową, mamy tego świadomość. Dzisiaj najważniejszą rzeczą jest pokazanie przedsiębiorcy, że są możliwości, że są instrumenty zarówno w polskim prawie, jak i instrumenty finansowe i te krajowe i unijne, które pozwolą obniżyć koszty pracy. I to mówią wszyscy, we wszystkich izbach gospodarczych. Właśnie rolą podstawową Polskiej Izby Pracy i wszelkich izb gospodarczych jest to, aby zwiększać częstotliwość tego typu spotkań, bo spotkania, wymiana doświadczeń to wiedza. A dzisiaj wiedza jest podstawowym argumentem, żeby się znaleźć na trudnym rynku pracy w Polsce. Dzisiaj wygaszone przez kilka miesięcy tworzenie nowych centrów usług biznesowych jest uzasadnione, ponieważ środki unijne, które mają się pojawić w następnym rozdaniu czternaście dwadzieścia, mają być przydatne, a przede wszystkim odciążać inwestora i współsamorządowca, którego, który jest współinwestorem. Yy, każdy pieniądz dodatkowe wsparcie dający ma sens. I czekamy zarówno Leżajsk, który jest w naszym kierunku inwestycyjnym, jak i Brzozów, po to, aby ogłoszone w programach regionalnych, w programach ogólnopolskich, czy ministerialnych, czy samych programach unijnych, brukselskich, jeżeli takie środki się znajdą, a deklaracja na to jest, będziemy tworzyć kolejne centra usług biznesowych.
Kolejny z prelegentów, Szymon Skublicki, reprezentował Urząd Marszałkowski Województwa Podkarpackiego. Jako konsultant do spraw funduszy europejskich poinformował zebranych o możliwości ubiegania się o dotacje bezpośrednie dla przedsiębiorców w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia, poddziałanie jeden cztery jeden dotacje bezpośrednie.
Mamy bardzo dużo tutaj pulę środków dla przedsiębiorców w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Więc tak najbardziej zachęcałbym przedsiębiorców z całego Podkarpacia, w tym tu i też przede wszystkim tutaj z powiatu brzozowskiego.
Jesteście Państwo u nas nie pierwszy raz, takie konsultacje już się odbywały. Z jakim skutkiem?
Jak najbardziej robiliśmy u Państwa i spotkania informacyjne. No na razie dla przedsiębiorców dzisiaj było akurat takie pierwsze, były też mobilne punkty informacyjne. Dotychczas no to muszę powiedzieć, że akurat tutaj gmina Brzozów Z tego terenu, który my obsługujemy, bo my obsługujemy akurat tutaj powiat brzozowski, sanocki, leski, bieszczadzki, no zdaję egzamin na piątkę. Zawsze tutaj największe zainteresowanie. I tutaj też druga miejscowość z powiatu Haczów, który też rzeczywiście to zainteresowanie jest niestety w innych miejscowościach, innych powiatach już tak kolorowo nie jest, aczkolwiek no, liczymy, że też mieszkańcy się przekonają do nas i też będą bardziej uczestniczyć w naszych spotkaniach czy, czy mobilnych punktach informacyjnych.
Łukasz Guzik, koordynator Centrum Dofinansowywania Płatników Z U S Oddział w Jaśle, zaprezentował program dofinansowania projektów realizowanych przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych w zakresie prewencji wypadkowej.
Spotykamy się dzisiaj z przedsiębiorcami. Jaką ofertę ma Pan dzisiaj dla przedsiębiorców?
Dzisiaj na tym wspólnym spotkaniu tutaj w Urzędzie Miasta w Brzozowie chciałbym zaprezentować najnowsze zadanie realizowane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, a więc wsparcie, wsparcie w zakresie poprawy warunków i bezpieczeństwa pracy w firmach. Wsparcie to oczywiście wynika z, z przepisów, tak, dotyczących wspierania, dofinansowania płatników składek w celu utrzymania zdolności do pracy przez cały okres aktywności zawodowej. Jest to artykuł trzydziesty siódmy ustęp drugi ustawy z trzydziestego października dwa tysiące drugiego roku o ubezpieczeniu społecznym z tytułu wypadków przy pracy i chorób zawodowych. Wsparcie to, jak wspomniałem na początku, jest celowe, a głównym celem, priorytetem tego wsparcia jest poprawa warunków pracy poprzez ograniczenie lub wyeliminowanie czynników niebezpiecznych, czynników uciążliwych bądź szkodliwych dla zdrowia na poszczególnych stanowiskach pracy w firmie. Wniosek o dofinansowanie projektu od listopada ubiegłego roku można złożyć bezpośrednio do oddziału ZUS w Jaśle, do Centrum Dofinansowania Płatników. Centrum to obsługuje wnioski z terenu czterech województw Polski Południowo-Wschodniej, a więc z województwa podkarpackiego, małopolskiego, świętokrzyskiego i lubelskiego. Wniosek złożony do ZUS podlega ocenie formalnej przez pracownika, który pracuje w Centrum Dofinansowania Płatników Składek. Następnie w przypadku, gdy wniosek jest poprawny pod względem formalnym, przekazywany jest do eksperta i oceniany merytorycznie, po czym zostaje podpisana umowa pomiędzy ZUS a wnioskodawcą. Natomiast całe procesowanie odbywa się w oddziale wniosku, całe procesowanie wniosku odbywa się w oddziale ZUS w Jaśle.
Prelekcje spotkały się z dużym zainteresowaniem ze strony przedsiębiorców.
Jak ocenia Pan zaangażowanie samorządu lokalnego w rozwój przedsiębiorczości na terenie naszej gminy?
No, przede wszystkim bardzo się cieszę, że takie spotkanie, taka konferencja doszła do skutku. Miło jest spotkać się z samorządem, że samorząd zaczyna dbać o, o sprawy przedsiębiorców, będzie chciał ich wspomagać.
Zwraca uwagę też na to, jak pomóc przedsiębiorcom, jak, jak składać wnioski, prawda, różne tematy odświeżyć, o niektórych wiemy, niektóre ciekawe tematy znowu wychodzą na takiej konferencji, także bardzo miło, jesteśmy pozytywnie zaskoczeni.
Bardzo dobrze, że takie spotkania jak dzisiaj się odbywają. Można dowiedzieć się na przykład, tak jak dzisiaj, odnośnie delegowania procesów rekrutacyjnych poza firmę, odnośnie funduszy unijnych, nowego programu dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia. Również chociażby o tym, co dla mnie akurat jest nowością i dowiedziałam się stricte dzisiaj na spotkaniu, że pewne programy dofinansowywania firm również prowadzi ZUS.
Takie działania jak nawiązanie współpracy z Polską Izbą Pracy, dążenia do otwarcia specjalnej podstrefy ekonomicznej, projekty wprowadzenia ulg dla przedsiębiorców wpływają na rozwój gospodarczy w gminie Brzozów, co przełożyło się już na spadek bezrobocia. Przedsiębiorcy doceniają starania samorządowców i są przychylni zacieśnianiu dalszej współpracy. Urząd Miejski w Brzozowie organizował dotychczas konsultacje, spotkania informacyjne i szkoleniowe dla wszystkich zainteresowanych wzrostem przedsiębiorczości w gminie, także dotyczące programów unijnych, oraz zamierza kontynuować i rozwijać te działania w przyszłości.
Zapraszamy do kontaktu i współpracy.